Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj troszeczkę ciszej mówię i też przyciszyłem mikrofon o dwa decybele, to nie jest dużo, ale może da- zadecy- zadecydować o waszych problemach z uszami, <laughs> ze słuchem. Nie no nie, tak śmieszkuję troszeczkę z rana. E, tak, dzisiaj jest czwartek, ten odcinek pojawi się w czwartek, miał się, miał się pojawić w środę, o dziwo. Wczoraj, no nie, nie nagrywałem tego odcinka, bo, bo tak. <laughs> No i co jeszcze, widzowie? Mam generalnie wykłady teraz, środa, czwartek, więc dzisiaj odcinek nagrywam pomiędzy wykładami, jest godzina jedenasta dwadzieścia, ja o jedenastej trzydzieści mam wykład, więc odcinek nie będzie wcale długi. Chciałem wam tylko powiedzieć, że y, dzisiaj też odcinków, od, odcinków, dzisiaj nie będzie ocenek widzów, y, będzie w sobotę najprawdopodobniej. Y, co jest najlepsze, będzie w sobotę, ale ja i tak to będę dzisiaj nagrywał, więc jeśli ktoś chciałby ocenkę, mm, ocenkę, no, jeśli ktoś, ktoś chciałby, żebym go ocenił bądź pokazał na odcinku bez oceny czy coś, to piszcie swój nick, serwer itp. Itd. Ja oczywiście was pokażę na odcinku w sobotnim, ale go będę nagrywał dzisiaj, więc dzisiaj jak do godziny mniej więcej około dwudziestej e, po prostu napiszecie komentarz pod tym filmikiem, że no po prostu ze swoim nickiem, no to no, ocenię was raczej, a jeśli po dwudziestej mniej więcej coś takiego, to raczej, raczej dopiero na kolejnym odcinku, czyli w najlepszą, najbliższą środę, e, najbliższą, no, najbliższą, no za tydzień, no. Jak wiecie, jest event. Event, który, który jest... Kurczę, czy ten event jest git? No, czekajcie, kliknąłem teraz sezon, git. No ten event jest co roku, jest identyczny, niczym się nie różni. O kurczę, ty, kliknąłem w klawiaturę mikrofonem. <laughs> On się niczym nie różni od już od dłuższego czasu, on naprawdę długo, długo, długo. No i ja tu już mam coś wykonane. Tutaj musimy straszne historie, czyli misje walki musicie wykonywać, pamiętajcie, misje walki. E, e, Boże, to nie są misje walki, to są te misje e, chyba bodajże z, e, z tymi takimi skrzydełkami, ale nie jestem pewien. Albo misje walki, albo z tymi skrzydełkami, ale bardziej chyba tymi skrzydełkami, tak mi się wydaje. E, co tu jeszcze ciekawego jest? Mamy tutaj na pewno zdobyć dynię. E, te dynie, no one się łatwo zdobywa, bo to w trakcie misji można trafić tą dynię. piętnaście ich tylko zebrać, to nie jest jakoś dużo. Potem mamy zebrać ten nietoperzek, jest trzydzieści, no to to już jest troszeczkę dwa razy więcej niż dyni, no ale wiecie. Potem mamy żelki kwaśne i słodkie cukierki i to identycznie wygląda, więc nie wiem, czym to się różni, tylko kolorem. dwadzieścia pięć i dwadzieścia, więc to jest do zebrania, to, to jest git w sumie. Musicie Łotra pokonać. Już dzisiaj rano pokonałem Łotra o dziewiątej chyba piętnaście był, czy dziewiątej ileś. Kolejny Łotr możecie sobie tutaj sprawdzić. Jest dzisiaj o dwudziestej mm, oraz <laughs> o drugiej w nocy <laughs> i o trzynastej jutro.
Ale generalnie na, na telefonie, jak chcecie sobie to sprawdzić, to sobie wchodzicie w event i tutaj, tutaj jest taki, taki kółeczko, które na, na, najeżdżacie albo klikacie i tam wtedy wam pokazuje czas, kiedy jest Łotr, czy kiedy, kiedy się pojawi znowu. No i to jest spoko moim zdaniem. W ogóle tu jest misja z tym, to sobie ją weźmy, bo wiem, że ona odświeża każdą strefę, każdą strefę w grze po prostu, typu wybierzecie tą misję, to wam odświeży wszędzie strefy, więc zobaczcie sobie, jak teraz to wygląda, a zobaczymy to wtedy jak za te trzy minuty. Więc prawie przez te trzy minuty zrobimy coś w hazecie. Dzisiaj taki troszeczkę odcinek <laughs> gameplayowy będzie, chociaż ja nie lubię takich odcinków gameplayowych robić. No ale no niestety dzisiaj taki, taki dzień mam, że naprawdę dzisiaj, dzisiaj to ja nie będę miał zbyt dużo czasu, bo jakby wam to powiedzieć, kończę czternasta czterdzieści pięć lekcję, o piętnastej pewnie wyjadę gdzieś mniej więcej z domu, żeby jechać do sklepu. W sklepie zejdzie mi około godziny, no liczę około godziny dojazd, wrócenie, no to jest, ja mam tam jakieś osiem kilometrów, siedem kilometrów do Biedronki, czy tam sześć. Chyba siedem jest, albo osiem, coś takiego. No to mało ważne jest, no ale zanim dojadę tam, to minie ileś tam czasu, wrócę, w sklepie jeszcze pobędę, a to będzie popołudnie w czwartek, więc raczej dużo ludzi nie, był, nie będzie, ale w tej Biedronce jest zawsze dużo ludzi. No i będę w tej Biedronce, kurczę, w Biedronce też mi pewnie zejdzie, bo też nie będę jakoś się śpieszył. No i co, no. No i potem muszę wrócić z tego sklepu, muszę, muszę tak, przede wszystkim muszę yy, wymienić wodę żółwiowi, czyli to kolejne pół godziny mniej więcej roboty, albo nawet troszkę, no nie, z pół godziny mi zejdzie, yy, czyli liczę godzina, półtora godziny, yy, czyli od piętnastej, szesnasta trzydzieści, yy, potem wszystko rozpakować, liczmy siedemnasta, o godzinie siedemnastej mm, ja najprawdopodobniej zjem sobie coś i zapalę w piecu. Będzie osiemnasta i osiemnastej chyba trzydzieści, e, coś takiego, albo siedemnastej trzydzieści, coś takiego, nie jestem pewien. E, mam kolejny wykład, to mam taki, taki, takie złe okienko, trzy czterogodzinne e, pomiędzy lekcjami, no i to mnie denerwuje, że ja muszę potem siedzieć, czekać e, na wykład. Bardzo długo muszę czekać, no i nic nie zrobię, no generalnie ja bym sobie na przykład mógł, mógł jakbym go nie miał, e, zrobić sobie te rzeczy, nagrać odcinek i jeszcze dzisiaj mógł być stream, ale no niestety streama nie będzie i w tym tygodniu nie liczcie na streama naprawdę, e, bo nie będę miał czasu przez weekend nawet, w ogóle czasu nie będę miał w piątek, to ja wyjadę rano z domu, wrócę do domu, posiedzę dwie godziny na wykładach i będę musiał znowu jechać w domu, nie będzie mnie całą noc, bo jadę do kumpla na nockę, najprawdopodobniej na nockę, nie wiadomo czy nocka jeszcze będzie. Um, Jeśli będzie, to nie będzie mnie całą noc. Jeśli nie będzie, no to, no to będę w domu i może wtedy by był stream, ale to nie obiecuję, bo to no to jest bardziej, to jest bardzo mało prawdopodobne, że w ogóle tej nocki nie będzie. Chociaż wiecie, wiecie jak jest. E, w, w sobotę rano przyjeżdżam do domu. Myję się najprawdopodobniej. No myję się, no to <laughs> trzeba się myć. <laughs> E, A i zobaczcie sobie teraz. I odświeżyły się te wszystkie mm, tutaj zadanka. Dobra. Mm, a weźmy sobie tą z dynią. E, no i co? Wrócę w sobotę do domu rano, mm, koło ósmej, dziewiątej. Umyję się, wysuszę sobie głowę, zjem sobie coś i o godzinie na jedenastą, na jedenastą muszę jechać na matematykę, e, dodatkową godzinkę. E, po matematyce, nawet jeśli mu, nawet muszę jeszcze wcześniej wyjechać na tą matematykę, e, bo muszę jeszcze podskoczyć do bankomatu, wypłacić pieniądze. Mm. Powiem wam tak szczerze, chociaż nie, w piątek sobie wypłacę pieniądze, jak wrócę. No tak, dobra, to już wam nie będę mówił, co ja tam będę jeszcze robił, no ale w sobotę no właśnie wracam, no i na matematykę wracam, jem i potem jadę na imieniny e, i będę pewnie koło jedenastej, no może nie koło jedenastej, nie przesadzajmy, koło dziewiątej w domu. Em, no i coś tam sobie ogarnę na komputerze, e, postaram się e, pomontować coś. Mam odcinek w ogóle z Phasmophobii, nie mówiłem wam, e, który nagrywaliśmy we wrześniu. E, półtora miesiąca minęło od tego czasu mniej więcej e, i ja go jeszcze nie zmontowałem, bo to jest strasznie dużo montażu w tym e, i ja nie wiem, czy ja się będę po e, no, brał kolejnych odcinków z Phasmophobii, czy ja to w ogóle będę wypuszczał. E, zobaczymy. Mm, jest nagrany, mm, zmontowany piętnaście minut z półtora <laughs> godziny, albo z dwóch godzin nawet. Zobaczymy, no jak to będzie, no. No i, i w niedzielę, no i w co? No i w sobotę jeszcze w nocy jadę po mamę, bo wraca mm, z zagranicy, więc będę musiał do nią, po nią podjechać. A, no i tak mi dzień mija. Mm, mija mi, powiem wam, srogo. <laughs> Srogo mija. E, no i co jeszcze, widzowie? No ten odcinek będę montował najprawdopodobniej na wykładzie. Do wykładu mamy dwie minuty. E, ja też nie chcę przedłużać, zresztą osiem minut już mam. <laughs> O, reklamy będę mógł wstawić. <laughs> Jeszcze jakbym mógł oczywiście. Ja jeszcze zarabiania na kanale nie mam. Jeszcze. Może kiedyś mi się uda. E, może kiedyś się uda. <laughs> Te tysiąc subów wbić i cztery tysiące godzin oglądniętych. To by było moje marzenie. tysiąc subów. Nawet nie chodzi o to, żebym zarabiał, bo tak bym nie zarabiał praktycznie nic na tych odcinkach. E, ale Ale wiecie, to takie YouTube'owe marzenie, tysiąc subów, no nie? Już mamy dwieście siedemdziesiąt jeden widzowie. E, to dla mnie to jest naprawdę dosyć spora liczba. No i to tyle tak naprawdę, widzowie. Ja chciałbym wam podziękować za oglądanie tego monologu mojego, no może nie monologu, dialogu do was. Jeśli chcecie jakieś ciekawe historie z mojego <laughs> życia, studenta, albo ogólnie z mojego życia, no to piszcie. Bardzo często różne historie na live'ach opowiadam. Live'y, no nie zapowiadałem teraz na Discordzie, ale obiecuję, najbliższe live'y będę, jeśli oczywiście was nie ma na Discordzie, zapraszam na Discorda, tam będę wszystko pisał, kiedy jest live. Najprawdopodobniej z półgodzinnym, godzinnym wyprzedzeniem do live'a, więc nie, jakby wam to powiedzieć, nie wyciszajcie Discorda, jeśli chcecie live'y, albo po prostu dajcie dzwoneczek. Dajcie dzwoneczek po prostu na kanale i wtedy przy-, przyjdą wam najprawdopodobniej powiadomienia, chociaż czasem nie przychodzą, więc wbijcie na Discorda i wyczekujcie, wyczekujcie po prostu live'ów. No i to tyle ja chciałem wam powiedzieć, co, co, co chciałem wam powiedzieć. Jąkam się troszkę, yy, jąkam, jąkam, no jąkam, no kurczę, no takie życie, zmęczony trochę jestem, chociaż się wyspałem, ale już zmęczony tym całą uczelnią już powoli zaczynam być, chociaż minął dopiero miesiąc. <laughs> A nauka się nawet jeszcze nie zaczęła, bo wam szczerze nie uczyłem się jeszcze nic, totalnie nic, a wiem, że za dwa tygodnie kolokwium czy sesja, nie, chyba kolokwium to się nazywa, z rozpoznawania gadów i płazów. <laughs> Dobra, już wam nie przedłużam y, tego mojego pierdzielenia. Y, no i to tyle. Ja wszystkim dziękuję za oglądanie. No i to tyle. Na razie, cześć i pa!